Bardzo dziękujemy Państwu, żeście przyszli i teraz mam nadzieję na, do, na dół, gdzie jest jakieś ciasteczka są dla małych, coś do wypicia, także bardzo i zaraz idziemy.
Bingo.
<laughs> Dla starszych, dla starszych naturalnie.
Z wodą się zrobione, z wodą.
Nic wielkiego, ale proszę i zaraz, a nie, przepraszam, przepraszam.
Nic wielkiego, tak, a kolendy to co?
Czy chcecie, właśnie, ja zapomniałam, już myślałam, e, e, wszyscy będą chcieli śpiewać, tak?
Czyli jeść bez kolęd.
Tak! Dobrze. Czy Zbyszku możesz światło?
Tak.
Ja w ogóle staram się e, i Polonii przedstawić e, różne cuda polskiej kultury. Poza tym ja chcę to, żeby Amerykanie też poznali. W ogóle nikt tych rzeczy teraz przestali, zwłaszcza teraz nazywają to starocie. No ale ja zawsze mówię, że my jesteśmy jak karły na ramionach olbrzymów. I to są wszystko te olbrzymy, co my robimy. Oni stworzyli polską e, e, literaturę, polską muzykę. My dopiero od nich się uczymy i miejmy nadzieję, że też kiedyś zostaniemy olbrzymami.
Nina fantastycznie jakoś z niczego robi dużą sztukę.
Łyknę kropelek, trochę, niewiele i będę zdrowa. Chodź, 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 znów będę młoda, wróci uroda i znów w kosteczkach będzie moc. Znów będę młoda, wróci uroda i znów w kosteczkach będzie moc. Ja jestem sama aktorką i wiem, za każdym razem jak człowiek to robi, to pogłębia rolę, to poznaje, poznaje człowieka, którego gra. On this magic night, the mystic flower of the fern will bloom. The golden roosters will crow in human voices. The sun setting will paint the sky in scarlet hues.
Sacred flames, take our prayers to the God of light. Oh, Kupała, Kupała, oh, Łado, Łado! To niebo nad twym Lwowem, to samo niebo, te same gwiazdy rozjaśniasz wzrok. Bo nawet w obcym mieście odnajdziesz pół Lwowa, gdzie wśród pagórków leśnych las zwierzyc się chowa, gdzie po północy zegar melodię wydzwania, gdzie stary park raz w maju miłości nie wzbrania.
A muzyczka i a muzyczka śnie, a przy tej muzyczce goście bawią się wesoło. Wszystko jedno, czy to gwiazda, czy laska jest, byle tylko brzmiała fest na fest. Morowa zabawa, o rany, tu klarnet uczy was. Leciutki gaz, ciut, ciut, w sam raz, Bielany kto nie zna was. Leciutki gaz, ciut, ciut, w sam raz, Bielany kto nie zna was.
No to jasne, że mi lżej!
Tak, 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 proszę tańczyć, moja balerono. To wszystko tylko kwestia silnej woli.
Co?
Bez cukru tylko trzeba i bez soli.
Cukru
Gdy herbata
Ja znam trochę Polaków też.
To jest właściwie, jakby się wstydzili tego, co mają do ofiarowania. Nie tylko swoim, których warto trochę nauczyć tego, cośmy mieli, ale dla świata, który w ogóle o Polsce nic nie wie. I bardzo mnie smutno, bo ja bardzo tę kulturę i dziedzictwo narodowe szanuję i kocham. Może kiedyś wrócimy do tego, ale potem może być za późno, bo my jesteśmy, nie zapominajmy, jakiś święty zdaje się powiedział, my jesteśmy jak karły na ramionach olbrzymów. Nasza przeszłość kulturalna, dziedzictwo narodowe, to było stworzone przez olbrzymów. Jeżeli my nie ciągniemy soków z tych olbrzymów, to z nas nic nie będzie i przyszłość bardzo źle będzie wyglądać.